Cześć, witam Was serdecznie w tym świątecznym anturażu. Dzisiaj będzie właśnie film o świątecznych i sylwestrowych stylizacjach. Wybrałam się w poszukiwania jakichś takich perełek, słuchajcie. Najpierw oczywiście przepatrzyłam wszystkie strony internetowe, no i miałam jakiś tam zamysł ogólnie na to, co chcę kupić i co chcę Wam pokazać. Tych rzeczy ogólnie jest bardzo dużo, zarówno teraz sylwestrowych, jak i właśnie takich eleganckich, które idealnie nadadzą się pod święta. Chociaż powiem Wam szczerze, spodziewałam się, że będzie troszkę więcej czerwieni, a tutaj jak widzicie nic czerwonego nie udało mi się znaleźć, ale będzie i elegancko, i błyszcząco, glamour, także jeżeli poszukujecie jeszcze jakiejś stylizacji zarówno na Sylwestra, jak i na święta, oglądajcie ten film, bo będzie dużo, dużo ciekawych propozycji. Wszystkie te rzeczy obecnie są dostępne, więc w razie czego będziecie je mogły kupić. Podlinkuję Wam wszystko w opisie pod filmem. Ciekawa jestem też, która z tych stylizacji Wam się podoba. Jedną stylizację na święta i jedną stylizację na Sylwestra sobie zostawię, ale musicie mi pomóc wybrać, także dajcie znać w komentarzach, która według Was stylizacja jest najlepsza. A teraz przechodzimy już do mierzenia. Zacznę od tego, co miałam na sobie we wstępie, dlatego że odkryłam coś mega, mega czadowego. I już Wam mówię, to jest właśnie ta marynarko-sukienka. Marynarko-sukienka, która jest ze Stradivariusa. I słuchajcie, ja mam na sobie rozmiar M i jeżeli chcecie, żeby to była właśnie też sukienka, nie tylko marynarka, to weźcie sobie rozmiar większą, dlatego że tutaj mamy taki rewelacyjny pasek, zobaczcie, tutaj w talii mamy taki skórzany pasek, który dodatkowo dodaje właśnie charakteru tej marynarce, sukience i ona jest jakby na tyle długa, co mnie zaskoczyło, bo w tych sieciówkach teraz są tak krótkie sukienki, że one ledwo zakrywają tyłek, a ta marynarka, słuchajcie, spokojnie sprawdzi się tutaj Wam jako sukienka. Ja mam 1,68 m, mam na sobie płaskie buty.
I słuchajcie, naprawdę czuję się w niej komfortowo. Oczywiście to wygląda też świetnie jako marynarka, natomiast tak jak mówię, ja sobie ją tutaj skomponowałam z rajstopami. Rajstopy to jest w ogóle inna historia, zaraz Wam opowiem. I z takimi cięższymi butami. I myślę, że to jest fajna stylizacja na święta, jak lubicie takie mocniejsze, luźniejsze stylizacje, bo jest to właśnie połączenie trochę eleganckiej sukienki, która jest też jednocześnie marynarką, jakieś fajne rajstopy dodajecie i cięższe buty, i look jest naprawdę fajny. Mi się mega ta marynarka spodobała. <laughs> Dzisiaj, słuchajcie, są takie ładne rzeczy, że ja się pewnie nie będę mogła wysłowić z tego po prostu całego tutaj podekscytowania, ale słuchajcie, co chciałam powiedzieć, to to, że ona też pięknie podkreśla talię. Tutaj dzięki temu paskowi tak naprawdę nie musicie tutaj nic pod spód wkładać, bo ona ma na tyle wyważony dekolt, że nie jest on ani za głęboki, ani tutaj jak tak zrobicie, to nic Wam nie wypada i się nie otwiera. Także to jest super. Dodatkowo, słuchajcie, ona tu ma taki guziczek, nie? Więc jak chcecie ją mieć jako luźną marynarkę, ten guziczek sobie rozpinacie, a jak chcecie mieć ją właśnie jako sukienkę, to ten guziczek cyk sobie zapinacie i nie ma wtedy żadnej obawy, że ta sukienka Wam się rozepnie. I teraz tak, słuchajcie, do tej marynarko sukienki założyłam rajstopy. Złożyłam w ogóle zamówienie w Calzedonii, bo urzekły mnie ostatnio te wszystkie rajstopy, które tam były pokazywane, leginsy z tymi pięknymi wzorami. Zamówiłam tak, jedne rajstopy z perełkami, jedne te, które mam na sobie, chociaż rajstopy to może zbyt dużo powiedziane. Jeszcze jakieś błyszczące, tak, i jeszcze jedne. Ale słuchajcie, co do tych rajstop, które mam na sobie, one tutaj mają takie złote aplikacje. Są piękne, ale są dość dziwne. Dlatego, że to nie są rajstopy takie, wiecie, co naciągacie i one pięknie przylegają do nogi, tylko to są bardziej takie leginsy z materiału rajstopowego, ale nie przylegają tak idealnie jak normalne rajstopy. To jest jedna rzecz. Ja już, słuchajcie, nauczona doświadczeniem, zamawiam zawsze rajstopy w większym rozmiarze. Tam były S na M, M na L. Ja oczywiście wzięłam te M na L, no bo wiem, że po prostu jak ja te S na M naciągam tutaj, to one mi pękają, bo są za krótkie na mnie. Więc zamówiłam te i słuchajcie, otwieram je, patrzę, jakieś takie szerokie. No i problematyczne jest to, że te rajstopy nie do końca dopasowują się do nogi, więc one się tu gdzieniegdzie tak nieładnie marszczą, nie podoba mi się to. A dwa, że pomimo tego, że zamówiłam M na L, to one wcale tutaj nie były jakieś luźne. Miałam problem, żeby je tu dociągnąć. Nie wiem, co jest nie tak ze mną, czy z tymi rajstopami, ale tak jak mówię, no są naprawdę ładne. Te aplikacje ślicznie wyglądają, są wyraziste, ale no coś tutaj nie zagrało. Jeśli macie te rajstopy, dajcie mi znać, czy wy rajstopy, leginsy, nie wiem jak to nazwać, czy wy też miałyście taki problem, czy może tylko ja jakoś tutaj się w wymiary Calzedonii nie mieszczę. Lecimy dalej.
Słuchajcie, zanim przejdę do mojej stylizacji numer 2, muszę Wam pokazać stylizację Stefana. Skoro już tak chętnie tutaj dzisiaj przyszedł, sam się położył tutaj, to stwierdziłam, że muszę Wam to pokazać. Bo ja jestem bardzo zadowolona. Nie wiem, czy Stefan jest aż taki zadowolony, ale ja jestem bardzo zadowolona. Zamówiłam mu świąteczny sweterek z Medicine, rozmiar XL, ledwo się w niego wcisnął, ale słuchajcie, patrzcie, jaki on jest słodki. Spróbowałabym go jakoś obrócić, ale pewnie ucieknie. Słuchajcie, on tu ma taką kokardkę. Tu jest w ogóle taki golfik, który można o tak rozciągnąć. Albo właśnie tak ładnie tutaj w kołnierzyk zrobić. Tutaj są w ogóle koty, nie wiem dlaczego, <laughs> może to było dla kota. <laughs> Nie, bo tu jest na smycz, więc to na bank było dla psa. Zresztą było napisane, że to jest dla psa. Są świąteczne gwiazdeczki, w ogóle ten sweterek jest taki milusi. No super to wygląda. Kupiłam taki sam sweterek dla jego siostry, Luny, więc ubierzemy ich w święta w takie <laughs> same sweterki i będą śmiesznie wyglądać. No to nie są takie psy do ubierania, nie? Ale chciałam chociaż raz w życiu spełnić moje marzenie i ubrać pieska, więc stwierdziłam, że nie będzie lepszej okazji niż święta. Wszyscy mi zabraniają kupować jakieś kurteczki i takie rzeczy, bo twierdzą, że tym psom jest ciepło, więc stwierdziłam, że chociaż na święta ich wystroję. Dajcie <laughs> znać, co sądzicie o tym sweterku. Jeżeli szukacie sweterków, kurteczek dla psów, to polecam Medicine. Naprawdę robi fajne rzeczy. Te swetry się rozciągają, więc nawet na największego grubaska jak Stefan taki sweterek wejdzie. Teraz nie wiem, jak mam Wam pokazać moją stylówkę, ponieważ Stefan trochę mnie zasłonił. Czy tam widać? <laughs> Tak będę Wam pokazywać. Słuchajcie, to jest przepiękna stylizacja. Może nie jest ona do końca jakaś, wiecie, świąteczna, ale to lepiej. Zakładacie ją na święta, a potem możecie ją wykorzystać wszędzie. Jest przepiękna, elegancka, to jest taki garnitur z marynarką. To są spodnie z Zary, one mają taki luźny, szeroki krój, ale na dole, spójrzcie, mają guzik. Tutaj na dole mają guzik, więc ta nogawka jest niby szeroka, ale jest tam gdzieś na dole delikatnie zwężona, przez co układają się naprawdę fajnie, wyglądają tak bardzo, bardzo elegancko. Ja w tym stroju też czuję się tak, wiecie, bo to jest taki trochę męski outfit, ale ja się w nim czuję naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli lubicie takie właśnie garniturowe wersje outfitów, czy właśnie takie bardziej eleganckie, to naprawdę polecam Wam ten zestaw, bo jest super. Jeżeli chodzi też o materiał tych rzeczy, to jest taki grubszy, bardziej mięsisty materiał, więc one naprawdę są dobrej jakości, co też widać, jak się je zakłada. Ta kamizelka jest bardzo dobrze skrojona, można sobie ją właśnie delikatnie zapiąć, można sobie ją zostawić rozpiętą, spójrzcie, też będzie ładnie wyglądać. Założyłam do tego satynową koszulę, żeby tutaj taką lekkość utrzymać, no i apaszkę.
Tutaj oczywiście można według siebie sobie dodatki dodać, ale ja stwierdziłam, <laughs> dobrać dodatki, natomiast ja stwierdziłam, że tutaj pięknie się ta apaszka z tymi kolorami zgra. Także ten zestaw jest z Zary, to jest jakby taki zestaw, ale oczywiście można kupować osobno. Pięknie wygląda i tak jak mówię, nie tylko na święta, ale później też do wykorzystania. Jeszcze tylko ostatnia rzecz w tym outficie, to są właśnie skarpety. Te skarpety też są z Zary, spróbuję je Wam tutaj pokazać tak delikatnie, opierając się na Stefanku. I słuchajcie, to są takie skarpety z takimi jakby kamieniami delikatnymi, lekko świecącymi. Założyłam właśnie mokasyny i te skarpety. I słuchajcie, no te skarpety są piękne, tylko zupełnie niefunkcjonalne, bo w tym się nie da chodzić, bo to się wbija w nogę, dosłownie. Ja mam te mokasyny też takie dopasowane, one są dosyć takie jeszcze nie rozbite, bo to są nowe mokasyny skórzane. Natomiast no, te skarpety dosyć mocno wbijają się w nogę, ale wyglądają pięknie, więc coś za coś trzeba troszkę pocierpieć. One też są, wiecie, takie lekko opadające, więc właśnie ta moda, która teraz jest na te skarpety, to nawet myślę, że do obcasów nie najgorzej by wyglądało. Lecimy dalej. Stylizacja numer 3. Nie mniej elegancka, ale trochę bardziej kobieca. No słuchajcie, ta sukienka absolutnie mnie urzekła. I powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o sukienki, ja jestem bardzo sceptyczna i rzadko naprawdę udaje mi się znaleźć coś takiego, co mnie zachwyci. A ta sukienka przez swoją prostotę, ale też materiał, to jak jest uszyta, naprawdę skradła moje serce. I słuchajcie, to jest materiał welurowy. Sukienka jest tutaj zabudowana pod samą szyję, zobaczcie. Już Wam pokazuję też, jak ona z tyłu jest zrobiona. Tutaj mamy zabudowanie pod samą szyję, zapinana nakryty zameczek, z tyłu delikatne rozcięcie. Bardzo przyjemny materiał, elastyczny. I słuchajcie, to co jest w niej super, to to, że ona właśnie ma tutaj te ramiona takie podniesione, więc jest bardzo elegancka. Przepięknie też tutaj ten półgolf się prezentuje. Tu, gdzie ma być dopasowana, jest dopasowana. Biust pięknie wygląda, talia później dopasowana na biodrach i później lekko puszczona, przez co możemy sobie właśnie, słuchajcie, ubrać do tego wysokie kozaki, czy jakieś przepiękne obcasy, jeżeli chcecie założyć ją na Wigilię. Tutaj po prostu nie ma limitu, bo ona jest tak prosta, że do niej każde dodatki będą się świetnie komponować. Ja sobie właśnie dobrałam taki dodatek tutaj na głowę, bo kupiłam sobie taką opaskę jeszcze w Reserved z perełkami. Teraz te perełki też bardzo mocno są w trendach, więc uważam, że ta opaska jest takim fajnym biżuteryjnym akcentem tutaj. Nic nie dodawałam już poza kolczykami nigdzie, bo uważam, że ta sukienka właśnie robi robotę i ona bardzo zwraca uwagę. Więc jeżeli lubicie elegancję, ale też taką prostotę, klasykę, żeby było nie za dużo, ale był efekt wow, to polecam Wam tą sukienkę, naprawdę wygląda sztosowo.
Kolejna fajna rzecz, którą udało mi się zdobyć, to są, słuchajcie, te spódnico spodnie. I to są właśnie takie spódnico spodnie, których długo szukałam, bo chciałam takie klasyczne, nieskórzane, materiałowe, ale które też będą eleganckie i nie za krótkie. I znalazłam je właśnie w Reserved. I słuchajcie, z przodu to wygląda jak spódniczka, bardzo ładna, elegancka, zresztą tu mamy ten paseczek w zestawie, można sobie ją fajnie w talii dopasować. Natomiast z tyłu są to oczywiście spodenki, zobaczcie, tak się prezentują i właśnie fajne jest w nich to, że one nie są bardzo przylegające, dają tutaj sporo jeszcze luzu i czuję się w nich naprawdę, tak wiecie, komfortowo, nie są też za krótkie. Z przodu wygląda to jak po prostu ładna mini spódniczka dobrze dopasowana. Do tego założyłam koszulę, przepiękną, zdobną koszulę, moją ulubioną. Ona jest Sempre, ale z tamtego roku. I słuchajcie, no ta koszula po prostu ma klasę, jest dopracowana w każdym detalu. Jeżeli lubicie zdobne koszule, to będzie coś dla Was. Jeżeli nie, to można sobie też założyć do tego zestawu oczywiście klasyczną białą koszulę, bo tutaj mamy dużo aplikacji. Mamy perełki, mamy jakieś takie drobne kamyczki. Właśnie tutaj jest też ten żabot i tu się dosyć dużo dzieje, ale uważam, że właśnie do takich świątecznych stylizacji ta koszula zawsze pięknie wygląda i tak mega przyciąga uwagę. I słuchajcie, mój hit to są właśnie te rajstopy z perełkami, o których Wam mówiłam. I tu już się okazało, że są to na szczęście normalne rajstopy. Co więcej, są to rajstopy grube, całkiem kryjące, więc tutaj ten rozmiar był dobry, chociaż też wzięłam większy, ale tutaj już bez problemu je założyłam. Te perełki, one są tylko z przodu, z tyłu rajstopy są zupełnie gładkie, natomiast też wydaje mi się, że tutaj te perełki są tak fajnie wyważone. Nie jest ich tak strasznie dużo, co też jest spoko w nich, to to, że one są jakby od pewnego momentu do pewnego momentu, nie są z tyłu, więc słuchajcie, tutaj nic nie sprawia jakby dyskomfortu, tak jak przy tamtych, zarówno pierwszych, jak i przy tych skarpetkach, te kamyczki, te zdobienia dosłownie wbijały się w stopę, więc jakby no, wiecie, do zdjęcia spoko, ale chodzić by się w tym nie dało. Natomiast tutaj nie dość, że te rajstopy właśnie ładnie wyglądają, są mega eleganckie, fajnie dodają takiego biżuteryjnego efektu całości, to właśnie są bardzo wygodne, cieplutkie, bo tak jak mówię, to są też kryjące grube rajstopy i naprawdę ten materiał jest taki mięsisty, bardzo dobrej jakości. Także te rajstopy z Calzedonii biegnijcie, polecam Wam, bo wyglądają pięknie, no i mega świątecznie, nawet jak założycie krótkie spodenki, czy jakąś zwykłą sukienkę taką, wiecie, rozkloszowaną, czarną, małą czarną, to takie rajstopy dodadzą mega fajnego efektu.
Pierwszy raz, słuchajcie, w ogóle mam tyle błysku na sobie. <laughs> Cekinów to ja naprawdę nie nosiłam chyba od, nie wiem, gimnazjum. No ale teraz, jak słuchajcie, przeglądałam te trendy sylwestrowe, no to bardzo mocno przebijały się dwie tendencje głównie. Właśnie cekiny. Cekiny były wszędzie, w każdym sklepie dosłownie. Drugi trend to był ten trend naked, czyli właśnie mocno prześwitujące rzeczy. Coś z tego też wybrałam, chociaż nie ukrywam, że jest to trudne, no bo jednak wiecie, to nie jest normalne dla mnie przynajmniej, żeby wychodzić gdzieś w takich bardzo prześwitujących rzeczach, ale widzę, że teraz mocno ten trend też się przebija, zresztą w trendach był omawiany. No ale zacznijmy od tych cekinów, bo cekiny były dosłownie wszędzie. Sukienka, którą mam na sobie, jest z Pull&Beara i w Pull&Bearze było, słuchajcie, tego mega dużo, ale od razu Was ostrzegam, że jeżeli zobaczyliście coś fajnego, zobaczyłyście coś fajnego na stronie, to lepiej zamówcie to ze strony, bo w sklepie większej połowy z tych rzeczy nie ma. One są tylko na stronie, a w sklepie byłam w trzech galeriach i były dosłownie te same rzeczy, a większości tych rzeczy, które chciałam zobaczyć, ze strony nie było. Także to jest taka ważna informacja. Ja wybrałam tę sukienkę ze względu na kolor i fason. Ona też jest fajnie tutaj, słuchajcie, dopasowana w talii. Ma zabudowany dekolt, właśnie ten taki typu halter, czyli tutaj mamy jakby taki półgolf, ramiona przepięknie odsłonięte i plecy też są, słuchajcie, odsłonięte. Zobaczcie. Ona jest tutaj dopasowana w talii, w biodrach, w pupie, później puszczona. Dodatkowo po boku jednym mamy rozcięcie. Rozcięcie idące tutaj od połowy uda. Jest taka, słuchajcie, pomimo tego, że ten błysk jest oczywiście, jest mocno widoczna, są to cekiny, więc ciężko byłoby oczekiwać czego innego, to wydaje mi się, że w swoim kroju jest taka w miarę, powiedzmy, wyważona, bo tutaj ten dekolt właśnie fajnie jest, wyeksponowane są przepięknie ramiona, ale przy tym dekolt jest zasłonięty, jest długa, więc jednak jest w tym zachowana taka elegancja. Dlatego też tą sukienkę wybrałam, no i spodobał mi się też mega kolor. Kolor jest piękny, to jest taki właśnie szafir, który się tak przepięknie, słuchajcie, mieni, więc tutaj ta sukienka najbardziej wpadła mi w oko. Ona była jeszcze chyba w srebrnym kolorze, nie? Tak mi się wydaje, że ona jeszcze była w srebrnym kolorze. Założyłam do niej właśnie takie lekko świecące srebrne kozaki, no ale tutaj też oczywiście można obcas zwykły założyć, sandałki nawet i będzie to pięknie się prezentować. Ona jest też dosyć, słuchajcie, elastyczna wbrew pozorom, więc przyjemnie się ją nosi. Jedyne, co im przeszkadza, to to, że tutaj te cekiny delikatnie wpijają się w skórę. Ale myślę, że jakoś dałoby się to ogarnąć, także pierwsza kreacja na Sylwestra. Ciekawa jestem, co sądzicie.
Druga stylizacja sylwestrowa łączy dwa trendy, czyli cekiny i właśnie ten trend naked, czyli odkryte ciało. I słuchajcie, zacznę od spodni, bo spodni cekinowych było naprawdę w każdym sklepie praktycznie były. Ale te, które tak naprawdę dobrze leżały, znalazłam w Zarze. To są dzwony i one są, słuchajcie, tutaj na gumce, bardzo ładnie podkreślają tutaj pupę i talię, fajnie się układają, no i też wydłużają nogi. Ja bardzo lubię ten krój spodni ogólnie, też je noszę w jeansach, więc tak czułam, że te mogą dobrze leżeć i one naprawdę fajnie się prezentują. To są cekiny oczywiście czarne. I słuchajcie, zobaczcie też, jak one bardzo ładnie tutaj z tyłu się układają, wszystko trzymają to, co trzeba. Natomiast jeżeli chodzi o górę, tutaj najpierw kupiłam tą siateczkową bluzeczkę, tylko miałam zagwozdkę co pod nią, no bo ona dosyć mocno prześwituje. No i tutaj właśnie, słuchajcie, wpadło mi do głowy, że ostatnio też bardzo popularne i modne zrobiły się właśnie takie gorsety i taki gorsecik sobie pod to założyłam. Tak jak mówię, nie jest to łatwe dobrać coś pod to, żeby nie odsłaniało za dużo, żeby też ładnie wyglądało, ale myślę, że tutaj jest tak w miarę zrównoważone. Nie wiem, co sądzicie, dajcie znać w komentarzach. Ten trend jest bardzo popularny, ale zauważyłam coś takiego, że jakby te rzeczy są dostępne, te prześwitujące, ale nie ma właśnie w sklepach za wiele pomysłów na to, co pod to, więc trzeba sobie samemu gdzieś tam na własną rękę szukać. Można też jakiś taki bardziej zabudowany gorset. Ja znalazłam ten i myślę, że to wszystko razem fajnie się komponuje. Do tego założyłam, słuchajcie, sandałki złote, tutaj też można jakieś czarne kozaki, botki, zależy, słuchajcie, no najpierw można sobie założyć właśnie jakieś kozaki, a później przebrać na sandałki czy jakieś inne buty właśnie takie szpilkowe, eleganckie. Także tak się to prezentuje. Ciekawa jestem Waszej opinii, także dajcie znać w komentarzach. I tutaj już ten trend naked taki bardzo mocno widoczny. Słuchajcie, postanowiłam go ograć tak trochę w sposób bardziej rockowy, dlatego założyłam te ciężkie buty, bo wydaje mi się, że do tej siateczkowej sukienki, która dodatkowo ma tutaj na całości ćwieki takie malutkie, fajnie pasują właśnie takie ciężkie buty. Do tego są takie super wycięte, krótkie spodenki czarne. No i do tego założyłam jeszcze, słuchajcie, taką bluzkę wiązaną tutaj. Ona jest w ogóle welurowa, tego chyba nie widać spod tej sukienki, ale tutaj też tą górę można sobie pod siebie dobrać, czy słuchajcie, założyć taki gorsecik, czy jakiś bardziej zakryty. Gdyby takie turbo krótkie spodenki nie wchodziły w grę, bo tutaj chciałam Wam ten trend zaprezentować, ale ja na pewno też w takich turbo krótkich spodenkach bym nie poszła, to można sobie założyć kolarki. Z kolarkami też to będzie fajnie wyglądać. Albo jakieś właśnie spodnie takie mega dopasowane czarne. Zobaczcie, tak się prezentuje z boku ta sukienka i na całości. Ona jest taka dosyć elastyczna. Także słuchajcie, trend naked jest teraz bardzo, bardzo mocno widoczny i tylko ta sukienka w zasadzie tak wpadła mi w oko, że mogłabym ją w jakiś sposób ograć. I na koniec, słuchajcie, wskoczyłam jeszcze w taką stylizację. Tutaj to też pokazuje, jak fajnie można i łatwo łączyć te wszystkie rzeczy ze sobą. Jeżeli chodzi o przegląd, to by było na tyle. Ciekawa jestem, która z tych rzeczy, czy która z tych stylizacji spodobała Wam się najbardziej. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem mega, mega ciekawa. Przed końcem roku będzie jeszcze jeden film, myślę, że nawet przed świętami, także zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żebyście nie pominęli żadnego filmu, do kciuka w górę, jeśli ten film Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!